Siemasz YouTubie, tutaj Zantes w czasie kwarantanny. Znalazłem jeden filmik sprzed roku, w którym gotuję naleśniki. I ja, tworząc ten film, miałem w ogóle w zamyśle taką wielką ideę, że sobie pozapraszam jeszcze gości, miałem rozpiskę, co będziemy z tymi gośćmi robić i w ogóle, wiesz, takie gotowanie, bo nawet jak miałem w plikach to sobie zapisane, to miałem gotowanie z Zantesem solo, dlatego że inne miało być z kimś. Więc... No i chcąc nakręcić inny film, stwierdziłem, że dobrze, to przejrzę i może wam wypuszczę parę rzeczy, które nigdy byście nie zobaczyli, bo nie chciałem tego wrzucać na kanał. I się okazało, że to gotowanie z Zantesem jest na tyle kurwa nieśmieszne i żenujące, że jest aż zajebiście śmieszne. I ja się przynajmniej <laughs> uśmiałem do rozpuku. W takim razie zapraszam was z rocznym opóźnieniem na Gotuj z Zantesem. Zapraszam bardzo serdecznie. Miłej zabawy. Miłej zabawy wam wszystkim.
Cześć, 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 z tej strony Michał. Siemasz YouTubie. Całą naszą przygodę z naszymi naleśnikami oczywiście zaczniemy od jajek, prawda? Jajka moje od kury, która nie jest moja, bo są tego zioma od tych jajek. Ostatnio się ze mnie śmiali, że nie umiem rozdzielać białka od żółtka. Dalej nie umiem, aczkolwiek na szczęście tutaj nie potrzeba nam takiej umiejętności. Damy 3. Z tego względu, ale klucz poleciał, że jak ostatnio robiłem z przepisem Madzi Gessler, to wyszło za płynne, a ona kazała nam tam użyć 2. Madzia to złota kobieta, aczkolwiek przepisy ma do dupy. Dobrze, teraz potrzebujemy trzepaczki, żeby je roztrzepać, prawda? No, może być. Dobrze. Naszym następnym zadaniem będzie dodać mąki. Mąka użyjemy sobie takiej, pszenna pełnoziarnista, przez to będziemy mieli odręby, więc nawet nie będę jej przesiewał. I do mierzenia posłuży nam szklanka. Dobra, w roli przesiania będę robił o tak.
I uznajmy, że tyle. Dodałem coś koło 1 i 2/3 mąki, szklanki mąki, prawda? Coś koło tego. Teraz zrobimy sobie taką mieszankę z wody. Stała otwarta przez ten cały czas, więc nie będzie już lekko gazowana, będzie zwyczajna, niedobra. Dlatego wyciągam nową. I robimy mieszankę. Otóż robimy pół szklanki tej wody i pół szklanki mleka. Nie mam zielonego pojęcia w sumie czemu tak, bo przepis nam nawet nie każe tak zrobić. Po prostu ja tak sobie wymyśliłem, a przez to, że moje proporcje i tak będą takie, że wykorzystam tylko dwie takie szklanki, aczkolwiek właśnie teraz zobaczyłem, że dałem nieco za dużo mleka, więc sobie dolejemy wody. No i w sumie jeszcze ciutkę mleka. Dobrze, tak więc powstała nam taka paciaja. Teraz jeszcze o ważnych składnikach. Zapomniałem. Dodajemy jeszcze szczyptę soli i szczyptę cukru. Widać, szczypta soli i cukru jest. Teraz wracamy do naszej ubijaczki. Wszystko. Pozwól, Tomeczku, że... Chwila, to bardziej tak przesunąć, bo nie będę się chciał ruszać. Sobie pomieszamy, prawda? I wyszło nam takie coś. Dla urozmaicenia stwierdzę, bo nie będziemy się bawić tak normalnie. Żeby życie miało smaczek, dodamy sobie trochę cynamonu.
Bo czemu by nie, prawda? Cynamon ładny zapach. Ciekawe, czy to nam coś zmieni. Obstawiam, że nic. Przynajmniej nam kolor lekko zmieniło. A jak już dodajemy zapachy jakieś, to dajmy sobie ekstrakt. Dobra, nie złapiemy już tego pokoju. Ekstrakt naturalny z maliny, z wanilii. Uznajmy, że tyle. Już pozwólcie, że nie w tą stronę. I konsystencja wyszła nam bardzo ładna w odróżnieniu od naleśniczków pani Madzi. Pani Magda Gessler to złota kobieta, ale jednak pani przepisy do dupy robi, prawda? Ale tak to Bezos. Albo jak to powiedziała ostatnio, Bedoes. Chciałbym też zaznaczyć moją bluzę. Teraz będziemy smażyć naleśniki, prawda? Teraz do pomocy posłużą nam takie dwa oto przybory, chochelka i coś. Tak więc teraz rozpalamy sobie tutaj ogień. Coś nie wyszło. Teraz rozpalamy ujebanym w sumie wszystkim. A nasz mały podgrzewacz, kuchenkę, wiadomo, prawda? I kładziemy sobie, jak jebło, patelnię. Coś chyba za mocno płonie. Na tym oto sobie rozprowadzamy sobie tłuszczyk, prawda? I kładziemy i tą oto chochelką, prawda? Nakładamy. O kurwa, jakoś niestabilnie położyłem. Ale. Teraz jeszcze będziemy sobie czekać, aż zacznie, aż z jednej strony, w sensie stąd tutaj, nie będzie już ciekłe, tylko będzie twarde, prawda? Trochę chyba za dużo tłuszczu tym razem dałem, tak na moje oko. Takie bomby teoretycznie powinny powstać, ale właśnie dałem za dużo tłuszczu, tak teraz widzę. Ale jak wiadomo, zawsze pierwszy idzie do kosza. Przynajmniej u mnie.
Dobra, myliłem się. Cynamon to był zły pomysł, bo nie jestem rozeznany w robieniu z cynamonem. I jak widać, to jeszcze nie było gotowe. Albo właśnie dałem za dużo tłuszczu. Dobra, jak już mówiłem, pierwszy idzie do kosza. A raczej do klopa, dlatego że kosz się może spalić po czymś takim. Zaczynamy podejście numer 2. Tak więc teraz dam nieco mniej tłuszczyku i sprawiam, żeby się nam rozprowadził całkowicie, prawda, po patelni. Tak na przykład nie róbmy, bo porozlewamy. Teraz czas na planie naszego naleśniczka. Jak już wcześniej mówiłem, czekamy teraz, aż ta powierzchnia na górze będzie już się zetnie. Jak wszystko tutaj się zetnie, a wiadomo, najdalej od ognia obecnie jest ta powierzchnia na samej górze. Tutaj naleśniczek widzę, że tam trochę będzie niesymetryczny, znaczy będzie w sumie na swój sposób symetryczny, ale to damy tu. Już trochę rychło w czas, ale przez to, że jak już mówiłem, nie miałem doświadczenia z... Tutaj wymieszam sobie. Nie robiłem jeszcze z cynamonem, to kolor może być trochę zakłamany, bo wcześniej się sugerowałem kolorem, to nie sugerujcie się kolorem, z tego względu, że pierwsza kwestia, moje są dość ciemne, bo używam mąki z odrębami i ona sama jest sobie dość ciemna. Plus jeszcze cynamon, więc sugerujcie się tym, czy tu na górze już się zetnie. Dobra, jak już widzicie, już się nam chyba ściął, więc teraz chyba najtrudniejsza część, czyli obrócenie tego do góry nogami.
Oczywiście podrzucają tylko w filmach. O, proszę. Piękny, spalony naleśniczek. Jak z drugiej strony też już stwierdzicie, że wygląda dobrze, to możecie już sobie na talerzyk. Ja w międzyczasie poprawię recepturę tego oto naleśnika. Zaraz wracam. Wiecie, co wam powiem? Że ten naleśnik, co przed chwilą zrobiliśmy, nie wyszedł taki zły. Tak więc trzecia próba. Trzecia próba, jak teraz nie wyjdzie, to już nie wiem. To dodajemy nasz naleśnik z nową recepturą i czekamy. I zróbmy timelapsik gonciarza. Dobrze, teraz czas na obrócenie i zobaczenie, czy się, no wiadomo, przypalił się. To jest chyba kwestia teraz, dlatego że mój przepis się praktycznie nie różni na chwilę obecną, poza tymi cynamonem i tak dalej, od pierwotnego. Więc już chyba tak zostanie, już chyba tak przyjmiemy. Przynajmniej nam się nie rozwala. Teraz już wiem. I na talerzyk. Teraz sprawdźmy, jak to wygląda z drugiej strony. Proszę, z tej strony tak teoretycznie powinien wyglądać z obu stron, prawda? No właśnie. Następne naleśniczki, ale głupio teraz robię, że tak jestem nad tą kuchenką. Następne naleśniczki, pozwólcie, zrobię już poza kadrem.
O kurwa. Pierwszy naleśnik, który nam wyszedł. Ja pierdziu, toż to pierwszy naleśnik, który nam wyszedł. Gorzej z tym, że zostało mi tylko na jednego już ciasta. Znaczy ciasta mam akurat pod dostatkiem, sęk w tym, że ustaliłem sobie taki licznik, że póki mi tłuszcz się nie skończy, to robię. No i zostało tłuszczu tylko na jeden. Szkoda, że dopiero teraz mi się udało! Tak więc czas sobie poświętować z monsterkiem. Tupnij se monsterka, byku. Spóźniłeś się z tym memem o rok! W sumie smakuje całkiem nieźle. Taka guma balonowa, trochę tak z winogrona też ma. Dobry, w sumie dobry. Tak więc zrobiliśmy sobie 5 naleśniczków i teraz sobie poczekamy, aż ostygną. I pierwotnie chciałem zrobić do tego jakieś nadzienie konkretne, w sensie chciałem w ogóle rozgotować sobie czekoladę. Sobie akurat była na promocji ta. Kurwa. I zrobić z topionej czekolady. Gorzej z tym, że jak widzę, jak ja to już przypalam, to już sobie daruję tą czekoladę. Aczkolwiek zakupu nie żałuję. Jest całkiem dobra. Ha, ale doskonale sobie zdawałem sprawę z mojego upośledzenia. Dlatego wcześniej kupiłem sobie Nutellę. Tak na wszelki wypadek, który właśnie nadszedł.
Teraz w postprodukcji, kiedy to odgrzebałem, proszę Państwa, to jest ta sama Nutella, którą tutaj ja sprzed roku promuję. No, używam Nutelli o tyle rzadko, że kurwa jeszcze jest i co ciekawe, jak sobie patrzę, to że jej termin kończy się za 2 tygodnie. Co więcej, używałem jej niedawno.
Nigdy nie kupuję Nutelli jakoś... Aż się dziwię czemu. Pamiętam, że istniał spór. Naleśniki zawijane czy takie płaskie składane? Dlatego zrobimy sobie trochę takich, trochę takich. Tak więc zacznijmy sobie od tych zwijanych, z tego względu, że no może ten akurat naleśnik nie, prawda?
Zrobimy sobie na start zwijane, z tego względu, że ten akurat naleśnik jest bardziej w formie, by się pozwijać niż poprzednie, bo tamte by się bardziej połamały niż jeżeli pozwijały. I bierzemy sobie, żeby sobie nóż kuchenny przecinek! Otwieramy sobie Nutellę. Oczywiście sama Nutella jest zbyt nudna, prawda? Dlatego dodajmy sobie do niej bananka, bo nie ma nic lepszego niż czekolada z bananem. Tada, jak widać tutaj, to już wiem, w czym był problem. To nie tak, że je przypalałem, sęk przepalałem, owszem. Tylko że problem był taki, że nierównomiernie mi rozprowadzało ciepło. Przez co część była spalona, a część jeszcze niedosmażona. I akurat ten taki niespalony tutaj jest jeszcze chyba trochę surowy, ale to chyba mi nie... Mam nadzieję, że mi to nie zaszkodzi. A jak zaszkodzi, to nareszcie. Pobróćmy sobie jeszcze jeden talerz. Bo czemu by nie? Teraz czas na ciekawszą część. Na składane. Tak więc bananka przytniemy sobie w małe plasterki. Może cieńsze niż ten akurat, ale no już trudno. Oczywiście tutaj jest jakiś nie ten tegi, ale my mamy to w dupie. My bliżej śmierci, tak? Bliżej śmierci. Teraz bierzemy sobie znowu takiego oto panicza. Odsuwając sobie troszkę w niehigieniczny sposób wszystko robiąc te bananki. I nie zgadniecie co. Dokładnie. Orety, czy my żyjemy w uniwersum, w którym padła mi bateria i tego nie zauważyłem? W międzyczasie, jak już nałożyłem jedną warstwę. Dobra, przynajmniej została nam jeszcze jedna, tak? A wy jeszcze bardziej będziecie się pogrążać w tej ciężkiej depresji jak ja. I oglądać, jak nieudacznik życiowy równy wam, tylko że szmacący się na YouTubie rozprowadza czekoladę po placku, który swoją drogą spalił.
I na to kładziemy nasz pierwszy naleśnik. Położymy go tą stroną, żeby lepiej wyglądało. Proszę, oto dwa bomby kaloryczne na tym talerzu. Nie zobaczycie, patrzcie, ile nutelli na to poszło. Prawie cały słój. Tak więc, schodząc do tego kadru, czas przejść do degustacji. Pozwólcie, że wezmę tylko jednego, bo gdyż to jest faktycznie straszna bomba kaloryczna i nie dam rady tego sam zjeść. Szczerze mówiąc, nie wyszło źle. To tylko nadgryzę, naprawdę, bo to... No przecież... To bardziej z tej strony. Też ujdzie. Tylko że miałem mało nutelli. Dobra. Zjadłem zaledwie tyle i już mi niedobrze, więc... Odstawię do lodówki chyba.